Hej, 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 witajcie kochani, Aga Mazur z tej strony. Dzisiaj jest trzydziesty piąty live z serii sto live'ów sto dni i dzisiaj przybywam do Was z takim pytaniem, jak odważnie mówicie o sobie? Jak należy odważnie mówić o sobie? Jeśli oglądasz mnie po raz pierwszy, nazywam się Aga Mazur, na co dzień mieszkam w Irlandii, um, pracuję w kancelarii, moją pasją jest branża beauty, branża wellness i takie sobie wyzwanie, słuchajcie, dzisiaj e, takie mam wyzwanie od tych trzydziestu pięciu dni tak naprawdę. Cześć Wojtek, dziesięć na dziesięć, super, czyli widać, słychać, lecimy z live'ikiem. E, takie mam wyzwanie, żeby w sto dni Was zainspirować do działania, do zmian, do tego, co możecie zrobić w swoim życiu. I taki jest mój cel główny moich stu live'ów sto dni. Dzisiaj jest trzydziesty piąty. Jak odważnie mówić o sobie? Jeśli oglądasz mnie na żywo, postaw jedyneczkę. Jeśli oglądasz mnie y, powtórkę, napisz dwójeczkę i po prostu teraz lecimy z live'ikiem. Kochani, często mamy wiele przekonań oraz ograniczeń związanych z mówieniem o sobie dobrze i głośno. To powoduje, że tracimy różnego rodzaju okazje w życiu. Czy znacie historię, gdy, gdy komuś na przykład ktoś, gdy ktoś znajomy daje zlecenie komuś innemu e, zamiast wam? E, na przykład może jakiejś nawet konkurencji, tak? Na wasze pytanie, dlaczego nie przyszedł do ciebie, to ta osoba odpowiada, a szkoda, że nie wiedziałem wcześniej, czym się zajmujesz, no wiem, że coś tam robisz, ale nie wiedziałem, że można ci to zlecić, albo a no tak, no dopiero zaczynasz. A taka jest prawda, że może już jesteś nawet od pięciu lat w danej branży, tak? Może się zajmujesz ubezpieczeniami, może się zajmujesz odszkodowaniami, może jesteś, prowadzisz konsulting albo masz jakieś inne usługi, tak? Albo może jesteś tłumaczem przysięgłym i, i znajomi nie wiedzą o tym. I ktoś może powiedzieć, no wiesz, ale nigdy o tym nie rozmawialiśmy, ja nie wiedziałem, że się tym czy tym zajmujesz, tak? O, jak mi trzeba było, to nie pamiętałem. I teraz wiecie co? Tutaj można wiele innych jeszcze historii dopowiedzieć, ale tak naprawdę takie sytuacje często się zdarzają, gdy mówimy o ludziach, z którymi spotykamy się w określonych okolicznościach, na przykład na dodatkowych zajęciach w szkole, w przedszkolu, czy jak odbieramy dzieci ze szkoły, na spotkaniach towarzyskich. Większość z powodów, dlaczego te osoby nie zwróciły się do nas, jest związana często z tym, że nie wiedziały, co robimy lub miały zbyt mało informacji. Co zatem ogranicza nas, żeby skutecznie informować swoje otoczenie O tym, co robimy, jakich klientów szukamy i w czym możemy pomóc innym. Kochani, co jest złego w tym, że y, mówimy o sobie? Ale jeszcze wcześniej chciałam Was zapytać, czy mieliście taką sytuację, że Wasi znajomi nie wiedzieli, czym się zajmujecie, w jakiej branży jesteście? Jeśli tak, napiszcie, czy Wam się coś takiego przydarzyło. Chcę Wam powiedzieć, jakie są najczęstsze powody, właściwie obawy i takie wymówki, które skupiają się wokół tego tematu. Czasami możemy usłyszeć, co on sobie, tak sobie myślimy, tak? Sobie tak kreujemy. Co on sobie o mnie pomyśli, że ja tak ciągle o biznesie, o moim, o moim projekcie, albo o jeszcze sobie pomyśli, że coś tam sprzedaję, tak? Albo nie było okazji porozmawiać o tym, co robię, albo o nie będę się chwalił, co robię, bo jeszcze co sobie pomyślą inni, tak? Albo jeszcze ktoś pomyśli, że się lansuje, albo no nie będę w kółko powtarzał, co robię, mówiłem mu na początku, jak się spotkaliśmy. Mhm. Dwa lata temu spotkaliśmy się po raz pierwszy, przedstawiliśmy się, uścisk dłoni na jakimś spotkaniu, e, e, nie wiem, towarzyskim, rodzinnym lub innym. O, albo wymówka, o trzeba być skromnym, tak? Macie czasami takie przeczucie, że trzeba być skromnym? Cześć Gosia, pozdrawiam Cię serdecznie. Napiszcie, z, do jakiego miasta dzisiaj dociera mój live'ik. To jest, słuchajcie, za, znak zapytania. Albo ktoś powie, o nie będę sprzedawał znajomym, bo co sobie znajomi pomyślą, nie? Albo nie będę, co moi znajomi nie będą moimi klientami. I co? I tak dalej, i tak dalej. I sobie wkręcamy takie, e, takie kręcimy filmy, jak ja to nazywam, takie obawy i wymówki. To są wymówki i bariery, jakie sobie stawiamy i tkwimy w swoich strefach komfortu, byle tylko nie narazić się komuś, a tym bardziej nie narazić um, siebie na własne wyrzuty. Ok? Mam nadzieję, że to jest w miarę jasne. Kochani, a co tak naprawdę jest złego w mówieniu o sobie? Przecież nie chodzi nam o żadne lansowanie się, tylko informowanie o tym, co robimy, aby nie stracić okazji na ciekawe współpracę, tak? Dru- po drugie, tak? Co złego jest w mówieniu o sobie dobrze? Jeśli oprzemy się na faktach, na przykład, że pracowałem jako trener przez dwa tysiące godzin, tak? Przecież nikt nie powiedział, że masz powiedzieć, przedstawić się jako najlepszy trener w Irlandii albo najlepszy trener w Polsce. Jeśli nie wiesz, co powiedzieć, to powiedz, pokaż fakty. Fakty zawsze się obronią. Albo co jest złego w mówieniu o sobie głośno? Nie szeptem. My nie szepczemy.
Jeżeli szukamy pomocy, to nie szepczemy, przepraszam, może mi powiesz, do którego pójść lekarza. Tylko wydzwaniasz po połowie rodziny, do którego lekarza gdzieś mam się udać, albo do którego księg... albo y, często widzę na grupach różnych facebookowych, jakiego księgowego polecacie. Wiecie co? To jest właśnie taki, taka, taka skromność i takie przepraszam, mam usługi. Przepraszam, jeszcze ktoś się niechcący dowie, że, że jestem konsultantem albo że jestem tłumaczem przysięgłym. To tak nie działa. Bądźcie dumni z tego, w jakiej jesteście profesji, bądźcie dumni z tego, czym się zajmujecie. Jesteście ekspertami w waszej dziedzinie, w jakiejkolwiek, w jakiejkolwiek dziedzinie jesteście, czy w sprzedaży, w usługach, w, nazwijcie. Jeśli w ramach tego, co mówisz, masz do powiedzenia i do zaoferowania konkretną wartość, tak, z której inni mogą skorzystać, nawet potrzebować jej i poszukiwać. Najczęściej ogranicza nas strach i obawy przed komentarzami oraz opiniami innych ludzi. Cześć Szymon, pozdrawiam Cię serdecznie. Ty tu tutaj po prostu jedziesz po bandzie, tutaj się nie wstydzisz, jesteś mega wymiataczem i, i nie, nie przepraszasz, że jesteś i że odnosisz sukcesy. Pozdrawiam Cię serdecznie, gratuluję Twoich sukcesów. I tak naprawdę, kochani, ten strach i te obawy ograniczają, tak? Boimy się komunikować, siedzimy cicho, nie mówimy, co robimy i siedzimy cichutko jak myszki. Ile razy można zaobserwować, kiedy osoba robiąca w życiu rewelacyjne rzeczy mówi, a no ja tam taką niedużą firmę mam, a tam takiego bloga prowadzę. Albo osoby mają świetne produkty i w ogóle o tych produktach nie mówią. A jak zapytamy, a co tam masz, tak, w ofercie? To już mówi, a no, co się będę chwalił, nie? I to jest po prostu takie, wiecie, um, no nie do końca fajne. Albo autor książki na przykład włożył pracę, ogromną pracę w proces twórczy, boi się komuś opowiedzieć o książce, a tym bardziej zaproponować zakup tej książki. Kochani, mówmy głośno o tym, co tak naprawdę nas kręci, w czym jesteśmy najlepsi, chwalmy się naszymi osiągnięciami. Jeżeli jesteś trenerem, najlepszym trenerem, powiedz o tym głośno. Jeżeli jesteś osobą, dla której rzecz niemożliwe nie istnieje, bądź tą osobą, stawiaj siebie na piedestale, buduj swoją markę, bądź odważny, bądź zuchwały i naprawdę rozpychaj się łokciami i powiedz światu swoją historię. Ja będę powtarzać cały czas. Powiedz światu, opowiedz swoją historię sukcesu. Czy jesteś najlepszym hodowcą psów, rasowych psów, czy Nie wiem, czy prowadzisz zbiórki charytatywne, czy prowadzisz klubik osiedlowy dla dzieci, dla mam, dla rodzin, czy jesteś przedsiębiorcą i prowadzisz sklep, a teraz jest taki, a nie inny czas i po prostu nie wiesz, co z sobą zrobić. Tup nóżkami, wołaj o pomoc, rozpychaj się łokciami, jak trzeba zainwestuj w szkolenie, jak trzeba zainwestuj w jeszcze lepszą reklamę. Powiedz całemu światu, co masz do zaoferowania. Pamiętaj, że to Ty jesteś ekspertem w Twojej dziedzinie i to Ty zaoferujesz najlepsze usługi albo najlepszy produkt na rynku. Trzymam za Was mocno kciuki. Pamiętajcie, że trzeba odważnie mówić i zuchwale o sobie. O sobie, o swoich usługach, budować swoją markę i być najlepszą wersją siebie. Życzę Wam tej odwagi i zuchwałości. Zapraszam Was na jutro na kolejny live. Mam nadzieję, że dosypałam trochę soli do, do <laughs> dołożyłam trochę ognia, tak? Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia jutro na kolejnym live'ie. Aga Mazur, hej!